No, pierwsza noc na minusie poszła. W nawiązaniu do tej oto maszynki, głębosz Landstalu. Mam nadzieję, że pamiętacie nieco tej jazdy polowej, tej pracy, bo po pierwsze razi mnie w oczy, po drugie mam kilka szram na twarzy, tutaj prezent od syna, tutaj gdzieś w tej okolicy prezent od córki. Dobrze się dzień zaczyna, a dzisiaj zobaczcie, co do mnie przyjechało. Dobrze myślę, że ta koszula coś mi się zbiegła w praniu. Jakieś takie rękawki za krótkie. Wszystko tak ostatnio na mnie wygląda, ale tutaj za mną jaki sprzęt. Prawie tak duży jak ja, a na pewno długi, bo zestaw mi się zrobił bardzo długi. Z przodu wał nożowy z Landstalu, z tyłu talerzówka 3-metrowa na zabezpieczeniach sprężynowych. To są maszyny demo, które tutaj w mojej okolicy się obecnie kręcą. No jak mógłbym nie skorzystać? Pojedźmy na pole w kukurydzę, opowiem nieco więcej, kilka przejazdów, no i główny temat to będzie likwidacja poplonów. Zobaczmy, czy John Deere da sobie dzisiaj z tymi maszynami radę w polu. Zacznę od maszyny z tyłu, czyli talerzówki, która nieco bardziej mnie interesuje z racji tego, że aktualnie poszukuję wersji 5-6 metrowej. Tutaj bardziej z ciekawości chciałem zobaczyć, jak współpracuje maszyna 3-metrowa z moim ciągnikiem i z wałem z przodu, jak to będzie chodzić. Czyli zabezpieczenie sprężynowe po pierwsze, po drugie, no duże talerze 620 mm i coś, co powoli staje się standardem. Bardzo się z tego cieszę, piasty bezobsługowe. Z tego co widzę, to tutaj dosyć szeroko są rozstawione te rzędy. Tu jest 1,20 m. Pewnie dlatego, żeby się nie przypychało. Ekran boczny kopiujący teren.
Jak widać z regulacją, hydrauliczna regulacja głębokości na wale, opuszczanie, podnoszenie. No i tutaj to, co możemy sobie z tyłu oczywiście w każdej maszynie takiej dobrać, rodzaj wału, są gumowe, są rurowe, ten jest akurat daszkowy. Ja mam u siebie w moim gruberze gumowy. Nie wiem, nawet jestem ciekawy, jak to będzie pracować na tych moich glebach, więc też sobie to sprawdzę. Wyposażenie standardowe, natomiast jak zwykle możemy w opcjach sobie dodać na przykład zgrzebło z tyłu, na przykład oświetlenie LEDowe, lampeczki. Mnie najbardziej będzie interesować to, czyli to zabezpieczenie sprężynowe, które no, rzadko się tutaj jednak w maszynach spotyka. Jestem ciekawy, jak to będzie chodzić. Maksymalna głębokość pracy, wiem, że tutaj jest 14 cm, cała maszyna. Nie wiem, czy akurat w tej opcji z tym wałem, ale waży tonę 900. Podejrzewam, że z wałem rurowym, standardowym, natomiast tutaj będzie nieco więcej. No na pewno na moim John Deere nie robi to zbytnio wrażenia, ale jednak zestaw się ładnie prezentuje, trzeba przyznać. Ci, którzy uważnie oglądają mój kanał, wiedzą, że mam metr w kroku, dlatego zmierzymy sobie teraz ten zestaw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 metrów. Pytanie do Was. Długi? Długi ten zestawik? Nie będę tutaj niepotrzebnie lał wody. Jak każdy z Was pewnie chciałby zobaczyć, jak to pracuje. Ja też jestem mega ciekawy. Przejedźmy się, zobaczmy w tej kukurydzy, co to z tego wyjdzie, a później dopiero podejdźmy do przodu i zobaczmy, co ten wał tnący, nożowy, jak zwał, tak zwał, sobą reprezentuje. 12 go na godzinę wał, talerzówka. No i szczerze mówiąc, John Deere pod górkę ma co robić. Damy sobie czwarty półbieg. No i to już jest piłowanie. To już jest piłowanie. Pokazuje mi tutaj, że zapotrzebowanie mocy no wzrosło i to bardzo. Więc tak nie będziemy robić. Zwolnię sobie do 12. Ale spoko. Samo to, co zostaje za maszyną, jest good. Okejkę daje, okejkę. Ale tam się to kotłuje. Ostro.
Dwa rzędy wałów tnących 420 mm. No nie miałem jeszcze takiej maszyny u siebie na gospodarstwie. Jest to pewna alternatywa dla mulchera. Sam jestem ciekawy, jak będzie się sprawdzać. W kukurydzy to po pierwsze, ale też w takich wysokich poplonach. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Waga 840 kg, czyli taki ciekawy, fajny obciążnik do przodu, żeby tyłem nie bujało. Maszyna oczywiście 3-metrowa. Osłony, po to pewnie, żeby ten materiał tutaj do przodu nie wylatywał. No i jeszcze taka bardzo ważna rzecz, bo tutaj producent też o tym, znaczy producent jeszcze tego tutaj w tej wersji nie zamontował, ale na pewno będą zamontowane takie miejsca na obciążniki, żeby ten wał jeszcze bardziej można było w razie potrzeby dociążyć. Ciekawa ta konstrukcja. Nie wiedziałem, że to na takich wahadłach sobie chodzi, luźno, ale pewnie po to, żeby lepiej kopiowało oczywiście teren. Ale mnie się to spodobało. O panie. Fajnie to chodzi. Ale pierwsze spostrzeżenie. Kurczę, 230 koni. Dałem go na maksa, czyli niby na te 14 cm. No mokro jest, warunki są takie wilgotne. Miał co robić. Pod góreczkę, no to już przy 15 km to jednak tam piłowanie. Natomiast teraz dałem najpłycej jak się da, żeby tylko po wierzchu szły talerze. 15 na godzinę i też taką mocą raczej pełną idzie, ale bardziej mi się podoba. Fajnie to jest zrobione. Popatrzcie, jak te resztki są tutaj fajnie wymieszane. Tak ściernisko po kukurydzy powinno być zrobione. No chyba że wolicie je przeorać. <laughs> To już inna sprawa, na pewno będzie dużo czyściej. O, widzę, oglądacie dalej. Ja jeszcze dobrze nie zacząłem, a już sobie ciepłą kawkę popijam na zdrowie. Rozgrzewa pięknie.
Poplony znikają w oczach, znikają. Rośliny na prawie 1,5 metra, a z tyłu nic. Praktycznie czysta ziemia. Kwestia do zastanowienia to oczywiście wydajność. Pytanie. Ja się zastanawiałem nad wersją 5-6 metrową. Taką zresztą mam 6-metrową u siebie. Natomiast na te moje 115 hektarów nie wiem, czy jest sens wydawać aż tyle pieniędzy i tak mocno inwestować, skoro przy trójce możemy zrobić spokojnie 2-3 hektary w godzinę. No to jak ja szóstką praktycznie wszystkie swoje pola oblatywałem w jeden dzień, no spoko, to jest fajne. Ale czy aż tak? Bo tutaj mówimy o, nie wiem, 2-3 godzinach, czyli mamy 30 hektarów, załóżmy dziennie nawet zrobione. No to co więcej? Przy stówie? No to takie 2-3 dni roboty i obleciane. Jak Wam się podoba? Same efekty pracy, mieszanie. Ja sobie tam podnosiłem wał, samą talerzówkę. Z samą talerzówką fajnie miesza, ale jest z wałem dużo lepiej. Takie duże poplony, zostaje z nich dosłownie kilka patyczków na wierzchu. Duże talerze robią tutaj robotę. I ma co robić. Jeszcze raz to powtórzę, 240 koni. Taki zestawik oczywiście, prawda? No bo sama talerzówka, no to można sobie płytko jechać i okej. Natomiast w zestawie 13-14 na godzinę i tak jest optymalnie. Zapraszam, zapraszam. Chcesz się przejechać?
Nie mogę, bo Livia teraz śpi, a jak się obudzi, to się mega wkurzy, bo wszyscy obcy w domu. Nie pozna Kamili ani, wiesz, dzieci. Uważaj, bo to jest takie luźne trochę.
Dobra. No i tak szybka akcja.
Naprawdę, żeby ci się nie wylało dzieci.
Dobra.
To pa.
Tak. No i dziczki się pojawiły. Są. O, ten kaban duży.
A tak to wygląda po wale, czyli jest wstępnie pocięte na mniejsze kawałeczki. No na pewno lepiej to wygląda, jak jeszcze talerzówka tym przejedzie, niż bez takiej maszyny. A po 15-hektarowych testach czas na mycie maszyn. Dzisiaj odbiór i od razu powiem, jak to wyszło ze spalaniem. 12 litrów na hektar. Zdaję sobie sprawę, że może być to dużo przy 3-metrowej maszynie, no bo ten ciągnik jest troszeczkę, powiedzmy, za duży do tego typu maszyn. Chociaż naprawdę jeżdżąc 14 na godzinę miał co robić. Szczerze mówiąc, myślałem o takiej wersji 5-6 metrowej, żeby takim czymś latać. Natomiast teraz też grubo się zastanawiam, czy nie połączyć sobie właśnie coś, jakaś maszyna z przodu, żeby za jednym przejazdem robiła też jakąś pracę, ale wtedy to wersja 3-metrowa na pewno. Tak czy inaczej, od 2 do 3 hektarów mi schodziło na godzinę. Myślę, że tragedii nie ma pod tym kątem i przy 115-hektarowym gospodarstwie spokojnie można się wyrobić. No jeździć w ciepłym, klimatyzowanym ciągniku to tak, oczywiście. Tak to można pracować. No może nie w tym, ale w Johnem tak. Natomiast już później umyć sprzęt, doprowadzić do jakiegoś ładu, składu, no to już druga sprawa, nieprzyjemna. Tym bardziej przy... No co to za pies? Co to za pies mi tutaj lata? O kurczę, to nie mój. W każdym bądź razie grudzień, zaraz zimno, pada, mokro, nieprzyjemnie. Konserwacja nieprzyjemna sprawa. I to by chyba było na tyle dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Zapraszam oczywiście na kolejne vlogi.